Dzień dobry, kochane dzieci. Witam się z Wami bardzo serdecznie i cieszę się, że mnie słuchacie. Super, brawo. Słuchajcie, przypomnijcie mi proszę, bo mi już troszeczkę pamięć szwankuje. Jak nazywają się pierwsi ludzie, których stworzył Pan Bóg? No, myślimy, myślimy, myślimy. Jak oni się nazywali? Brawo! Adam i Ewa. I gdzie oni żyli? W pięknym ogrodzie, tak? Dzisiaj opowiem Wam dalszą historię. Co tam się działo w tym ogrodzie? Posłuchajcie bardzo uważnie. Zapraszam do słuchania. Wspaniały ogród. Bóg dał Adamowi i Ewie wspaniały ogród, w którym mieli żyć. Ogród ten nazywał się Eden. Zobaczcie, w jakim pięknym ogrodzie żyli Adam i Ewa. Adam i Ewa. Piękny ogród. Nadajcie imiona wszystkim zwierzętom, które stworzyłem, powiedział Pan Bóg. Adam i Ewa z radością wymyślali więc nazwy dla wszystkich żyjących istot. Korzystajcie ze wszystkiego, co daje ogród, rzekł Bóg do Adama. Możecie jeść wszystko, na co tylko macie ochotę, z wyjątkiem owoców z drzewa, które rośnie pośrodku ogrodu. Zobaczcie, w takim pięknym, szczęśliwym ogrodzie mieszkali Adam i Ewa. Pan Bóg im dał zadanie, aby nazwali wszystkie żyjące zwierzątka, aby im nadali swoje imię. Słuchajcie, tak samo jak wy macie kotka, który się jak na przykład nazywa? No powiedzcie, jak się nazywa wasz kotek? Mruczuś na przykład, tak? Albo pieska. Wasz piesek jak się nazywa? Burek, tak. Słuchajcie, tak samo Adam i Ewa zaczęli nazywać swoje zwierzątka. Słuchajcie, i tak oto świnkę nazwali świnką, tak? Świnkę nazwali świnką. Krówkę nazwali krówką. Zobaczcie, krówkę nazwali krówką. Kaczuszkę nazwali kaczuszką. Żabkę nazwali żabką. Słonika nazwali słoniem. Zobaczcie, i tak nazywali wszystkie zwierzątka, które mieszkały tam w ogrodzie Adam i Ewa. Świnka, pani świnka, pani krowa, pani kaczka, pani żabka i pan słoń. Słuchajcie, teraz mówimy, jak robi świnka? Tak. Pani tak dobrze nie umie jak wy, ale super, brawo. Krowa, jak robi krowa? Mu, mu, super. Kaczka, jak robi kaczka? Kwa, kwa, kwa. Żabka?
Jak robi żabka? No wy już powiedzcie, jak robi żabka, super. A jak robi słonik? Turu, tu, tu. Pięknie, zobaczcie. I tak wszystkie zwierzątka razem z Adamem i Ewą żyli w ogrodzie, który się nazywał Eden. Wszyscy pięknie byli szczęśliwi. Co było dalej? Ale jeden zakaz był, pamiętacie? Nie mogli zrywać owoców z drzewa, które stało na środku ogrodu. Adam i Ewa troszczyli się więc o wszystkie istoty żyjące w raju. Mogli cieszyć się pięknem kwiatów i smakiem owoców dojrzewających w ogrodzie. Do dnia, kiedy do Ewy podpełznął przebiegły wąż. Skosztuj owocu z tego drzewa, wysyczał. Skosztuj owocu z tego drzewa. Bóg zakazał nam spożywania owoców z tego drzewa, powiedziała Ewa. Nie możemy. Tylko jeden malutki gryz. Pan Bóg się nie dowie. Uśmiechnął się chytrze gad. Nic się nie stanie. Ewa skosztowała więc owocu. Chwilę później przyszedł Adam. Proszę, spróbuj, to pyszne jabłuszko, zobacz, jakie pyszne, rumiane jabłuszko, zachęciła męża Ewa. I Adam wbił zęby w apetyczny miąższ jabłka. Zobaczcie tutaj, wąż przebiegły, chytry wąż kusił ich do złego. I tutaj Ewa daje Adamowi jabłko. Kiedy Bóg wieczorem przechadzał się po ogrodzie, Adam i Ewa ukryli się za drzewami. Adamie, Adamie, gdzie jesteś? Zawołał Pan Bóg. Dlaczego się ukrywasz? Ewa podała mi owoc, więc go zjadłem, powiedział Adam. Wąż mnie skusił, tłumaczyła Ewa, i spróbowałam owocu. Musieli więc opuścić piękny ogród na zawsze. Bóg postawił przed ogrodem anioły z połyskującymi mieczami, aby uniemożliwić Adamowi i Ewie powrotu do pięknego ogrodu Edenu. Adam i Ewa czuli żal i ogromny smutek. Teraz musieli sami zapewnić sobie pożywienie. Wysiewali ziarno, pielili chwasty i doglądali roślin. Adam i Ewa każdego dnia uprawiali pole, orali, siali, okopywali ziemię motyką i grabili. Była to bardzo ciężka praca, wyczerpująca praca. Czasami wspominali szczęśliwe chwile, jakie spędzili w raju.
Słuchajcie, kochane dzieciaczki, poprzez swoje nieposłuszeństwo Adam i Ewa musieli opuścić przepiękny ogród, w którym mieli wszystko, szczęśliwe życie i żyli w zgodzie przede wszystkim z Panem Bogiem, ale musieli opuścić, ponieważ nie posłuchali się Pana Boga. Słuchajcie, tak też jest i w naszym życiu, kochane dzieci. Musicie być posłuszni przede wszystkim waszym rodzicom, dziadkom, opiekunom, paniom z przedszkola. Wtedy Pan Bóg się będzie bardzo cieszył i będzie szczęśliwy, a wasze serduszko będzie promieniało, będzie piękne i czerwone. Słuchajcie, musicie mieć bardzo dobre serduszko. Kiedy na przykład mamy piękne, czerwone, dobre serduszko? Pomyślmy, co? Kiedy? Często mówimy o tym w przedszkolu, jakie uczynki sprawiają, że nasze serce się raduje i aniołki do góry w niebie i Pan Bóg się też bardzo ładnie cieszy, szeroko się uśmiecha. Co? Tak, słuchajcie, na przykład trzeba pomagać słabszym, nie można się śmiać z nikomu. Jeśli ktoś potrzebuje pomocy, musimy jemu posłużyć tą pomocą. Nie można popychać, nie można bić się z naszymi kolegami. Kiedy jeszcze? Trzeba ładnie zjadać obiadki, śniadanka, podwieczorki. Słuchajcie, bo na świecie są takie dzieciaczki w dalekich krajach, na przykład Afryce, które nie mają co jeść. Słuchajcie, i czekają nawet na krople deszczu, żeby się napoić, żeby mieć co pić. A my często zostawiamy na talerzykach niedokończone obiadki. Dlatego ładnie zjadajcie, sprzątajcie po sobie, pomagajcie słabszym, schorowanym i wtedy Pan Bóg będzie się bardzo cieszył, a wasze serduszko będzie piękne, czerwone i promieniste, tak? No, to do dzieła. A słuchajcie, a jeszcze jako zadanie domowe mam dla Was, jaki był ten zakazany owoc w tym raju, którego Adam i Ewa nie mogli zjeść? Tak, to było jabłuszko. Słuchajcie, zadanie domowe. Robimy dzisiaj szaszłyki owocowe oprócz zakazanego owocu, czyli oprócz jabłuszka. Idziemy do kuchni, bierzemy patyczek do szaszłyków i patrzymy, jakie mamy owoce. Banany, pomarańcze, mandarynki, kiwi, truskawki, borówki, winogronki. Słuchajcie, nabijamy, najpierw umyjemy te warzywa i owoce i nabijamy na szpikulec. A jeśli są troszeczkę kwaśne, to może Wam mamusia lub tatuś polać je troszeczkę miodzikiem. Wiecie, jakie to będzie pyszne, super! Słuchajcie, czekam na Wasze zdjęcia tych Waszych szaszłyków. Powodzenia! A na zakończenie jeszcze pioseneczka, którą razem zaśpiewamy. Słuchajcie.
Na morzu wielka burza, Jezus ze mną w łodzi jest.
Gdy
Na morzu wielka burza, Jezus ze mną w łodzi jest. On za rękę trzyma mnie, łódka nie kołysze się.
Gdy
Na morzu wielka burza, Jezus ze mną w łodzi jest.
Gdy
Na morzu wielka burza, Jezus ze mną w łodzi jest.
Gdy
Na morzu wielka burza, Jezus ze mną w łodzi jest.
On
Za rękę trzyma mnie, łódka nie kołysze się. Gdy na morzu wielka burza, Jezus ze mną w łodzi jest.
Gdy na morzu wielka burza, Jezus ze mną w łodzi jest. Gdy na morzu wielka burza, Jezus ze mną w łodzi jest. On za rękę trzyma mnie, łódka nie kołysze się. Gdy na
Pamiętajcie, dzieciaczki, trzymamy Pana Boga zawsze mocno za rękę i wtedy nic złego nam się nie stanie. Pa! Do zobaczenia, do następnego razu. Całuję Was!